Dzień dobry, z tej strony Małgorzata Serafin. Razem z firmą EDEN NET Group opowiadamy Państwu, jak zabezpieczać stopę w pracy i jakie są skutki braku tej ochrony. W poprzednim odcinku powiedzieliśmy, dlaczego nawet najlepszej jakości but roboczy potrzebuje również dobrze wyprofilowanej wkładki. Dzisiaj przedstawimy dostępne na rynku rozwiązania i opowiemy, jakich wkładek używać. Pierwsze z proponowanych rozwiązań to wkładka firmy Robusta, hiszpańskiej firmy Robusta. Jest to wkładka pokryta materiałem antybakteryjnym, która zapobiega poceniu się stóp i zwiększa komfort w bucie. Kolejnym z przedstawionych dzisiaj produktów jest wkładka włoskiej firmy Base. Ma ona zapewnić przede wszystkim komfort użytkownika. Jest miękka i cieniutka, więc zmieści się do większości obuwia. Jej zaletą jest tutaj odciążenie tych poszczególnych miejsc w stopie, jak tutaj widzimy na podeszwie. Jak Państwo widzą. Dodatkową zaletą jest również perforowanie, które wspomaga oddychanie stopy. Ciekawy model ma firma Robusta w swojej ofercie. Nazywa się Feeling. Jest to tutaj zarówno ta niebieska, jak i ta czarna wkładka. Dlaczego mówię ciekawy? Bardzo fajnym elementem tej wkładki jest tutaj ten amortyzator, który odciąża piętę podczas chodu. Wkładki różnią się grubością, czyli ta jest troszeczkę bardziej amortyzująca. Dodatkowo mają obydwie z nich takie korytko tutaj z podparciem łuku podłużnego stopy. Trzeba podkreślić, że jest to jedynie takie komfortowe rozwiązanie. Jak Państwo widzą, to jest bardzo mięciutkie, nie stabilizuje to pięty, ale fajnie, że jest to ujęte tutaj. Dodatkowo widzimy tutaj takie punkty, które stymulują naszą stopę z wyłączeniem części przodostopia, z którego wybijamy się w tej ostatniej fazie podporu podczas chodu. Warto również zwrócić uwagę na model wkładek firmy Base, który nazywa się Dry R ESD. W porównaniu do tych wszystkich wkładek, które tu wcześniej omawialiśmy, ma on podniesiony tutaj tą część tyłostopia. Przy intensywnym chodzeniu ogranicza to zmęczenie i trochę bardziej ergonomicznie tutaj na tej wkładce mamy podparty ten łuk. Pierwszą rzeczą, którą zdecydowanie można zauważyć przy tych wkładkach, przy rozpakowywaniu, jest piękny zapach. I trochę to się wiąże z jego funkcją, ponieważ użyty tu materiał jest bardzo chłonny, antybakteryjny i przeciwpotny. Dodatkowo użycia węgla aktywnego w tej wkładce decyduje o jego właściwościach absorbujących zapachy, więc duży plus tutaj. Jeszcze warto wspomnieć o tej naturalnej tutaj zaprojektowanej cyrkulacji stopy w bucie, czyli tutaj, tak jak Państwo widzą, ta podeszwa pomaga oddychać stopom jeszcze bardziej.
Poprzedni odcinek mówił o zasadności używania wkładek, co jest ważne zarówno z punktu widzenia pracownika, jak i pracodawcy. W kolejnym powiemy natomiast o trochę bardziej zaawansowanych modelach wkładek, które pozwolą zniwelować ból oraz skutki intensywnego używania naszych stóp. Podpowiemy również, jak dobierać wkładki i czym kierować się podczas ich doboru. Dziękujemy serdecznie za uwagę. W takim razie pozdrawiamy z EDEN NET Group i do zobaczenia w kolejnym odcinku.